Morawska ścieżka to trzystodwudziestokilometrowy szlak rowerowy, malowniczo poprowadzony wzdłuż jednej z najważniejszych czeskich rzek. Przekrój kulturowych atrakcji, górskie krajobrazy, śródlądowa delta rzeczna, orzeźwiające piwo i klimatyczne miejscówki pod namiot. To wszystko na nas czeka podczas tej wyprawy. Czechy z poziomu rowerowego siodełka poznajemy trzeci rok z rzędu. Tym razem nabraliśmy ochoty na Morawy, czyli obok Śląska i Bohemii jedną z trzech historycznych krain Czeskiej Republiki. Z czego znane są Morawy? Nam kojarzą się z malowniczo położonymi winnicami i dobrej klasy winem. Ale nie tylko. Przed nami wielka przygoda. Naturalna, kulturowa, kulinarna i historyczna. Zaczynamy w Głuchołazach, gdzie przekraczamy granicę. Przez Ołomuniec, nie oddalając się zbytnio od koryta Morawy, dotrzemy aż do Brzeclawia, pod austriacką granicę. W sumie spędzimy tu dziewięć dni, robiąc odnogami ponad czterysta kilometrów. Z granicy wjeżdżamy prosto w czeską część Sudetów Wschodnich, czyli Rychlebskie Hory.
Ale dziś pokażemy Wam Zlaté Hory, czyli miejsce, gdzie jeszcze trzydzieści cztery lata temu wydobywano złoto.
Mamy tu dwa drewniane młyny, wyposażone w kruszarki skał złotonośnych. Złoto wydobywa się przy pomocy kruszarki. Skały, w których znajdują się pokłady złota, są rozkruszane do średnicy kilku milimetrów, a następnie przenoszone do młynów, by tam poddać je dalszej obróbce.
Skansen jest niewielki, ale można aktywnie spędzić tu czas, poszukując złota.
Następne miejsce, które Wam pokażemy, to jaskinia na Szpiczaku. A że do wstępu mamy jeszcze mniej więcej pół godziny, bo wstępy są tylko o pełnych godzinach, to spędzamy je tak, wygrzewając się na słoneczku. To jest ulubiona pozycja Kasi na rowerze, czyli bez roweru. Czechy to nie tylko piwo i zamki, a Morawy to nie tylko wino, ale również jaskinie. Największe nagromadzenie jaskiń jest właśnie na północ od Brna, czyli tak zwany Morawski Kras. Natomiast na północnych Morawach na przykład mamy jaskinię na Szpiczaku, którą wam za chwileczkę pokażemy, i jaskinie Mladeckie, które będziemy zwiedzali w okolicach Ołomuńca. Generalnie w Czechach jaskiń jest prawie cztery tysiące, więc jak na tak nieduży kraj jest to naprawdę imponująca ilość.
Jednak niezależnie w której części Czech jesteśmy, jest bardzo pagórkowato, a co za tym idzie męcząco. Ale mamy nagrodę, bo właśnie szukamy miejsca na nocleg. Jesteśmy w jednym z lasów pod Szumperkiem. No i udało nam się obczaić, trafić taką miejscówkę. Co jest najważniejsze, jest ławka, więc <laughs> będzie można sobie kulturalnie, spokojnie usiąść przy piwku, a rano przy kawce. A gdzieś tutaj pewnie rozstawimy nasz namiot. A jednak nie, bo pięćdziesiąt metrów dalej znaleźliśmy takie miejsce. Tu jest ławeczka, tu jest miejsce na ognisko, a to jest nasz widok. Namiot będzie stał tu, widać, że ktoś już tutaj spał. Dobranoc. Statystyczny Czech wypija rocznie około sto czterdzieści trzy litry piwa. Złocisty napój jest wpisany w kulturę naszych sąsiadów od setek lat i nic nie wskazuje na to, by w najbliższej przyszłości miało się to zmienić. Jeśli chcecie zgłębić tajniki i historię czeskiego piwowarstwa, zapraszamy Was do zeszłorocznego filmu z Czech. My właśnie robimy sobie przerwę na obiadek i jedno piwko w zamku Kolstein, gdzie mini browar działa od dziesięciu lat.
Morawa ma długość trzysta pięćdziesiąt dwa kilometry, a zdecydowana jej większość przepływa przez wschodnie Czechy, bo będzie to około dwieście czterdzieści kilometrów. Pewnie dlatego nazywa się Morawa, bo przepływa głównie przez Morawy. Morawa też na długim swoim odcinku jest rzeką graniczną, płynie wzdłuż Czech i Słowacji, a także Czech i Austrii.
Szlak nie prowadzi cały czas bezpośrednio wzdłuż koryta rzeki, ale niekiedy odbija w bok, by zaliczyć okoliczne atrakcje. Jak choćby zamek Usov, który znajdował się w tym miejscu już w średniowieczu, czy lawendowe pola, wśród których dzisiaj będziemy spać w namiocie.
Dobrý den, zdravíme z levandulového statku v Bezděkově a rádi bychom vás sem k vám, sem k nám všechny pozvali. Už se na vás moc těšíme, protože polských zákazníků nám zatím moc nepřijelo a, a přitom vás máme tak rádi.
Lawendowa farma, która powstała jako jedna z trzech takich farm w Czechach, powstała w dwa tysiące czternastym roku i co roku odbywa się tutaj lawendowy festiwal. Żadna pogoda nam nie straszna, ważne jest dobre towarzystwo. Stwierdzenie, że właściciele tutaj mają fioła na punkcie lawendy, nie wiem, czy jest do końca słuszne, bo fioła kojarzy się z fiołkami, więc właściciele może mają tutaj lawendę na punkcie lawendy. To widać chociażby po leżaczkach, po wszystkim pomalowanym na fioletowo. A właściciel, który jest chłop jak dzwon i też chodzi w takiej fioletowej koszulce, jest uśmiechnięty od ucha do ucha, aż chce się tutaj przyjeżdżać co roku na ten festiwal.
A dla nas w tej chwili najważniejsze, że pan pozwolił nam się przekimać pod dachem na swojej posesji, więc mamy tutaj rozbity namiot i polecił nam rozpalić w piecu. Więc Kasia, Kasia bardzo lubi takie męskie roboty.
<laughs> Weź, nie wiem właśnie, więc może tego nie nagrywaj.
Będzie coś z tego? Będzie na pewno. Zawsze ci się udaje.
Chyba nie. Lawenda jeszcze nie kwitnie, ale kobitki, pokażę wam coś fajnego. A mianowicie lewandulomat. I w tym oto lawendulomacie możemy sobie wypróbować bez monety yy, antimikrobialny gel z lewanduli, lewandulowe telowe mleko. Ja polecam to mleko i to robimy tak.
Pyk. I już. Pachnie bosko.
Now it's too early for lavender.
Mm-hmm.
If you come in one month, maybe two months, here everywhere is full of lavender. That's really beautiful smell, but not now, it's too early. The first, love it.
And you still like this smell? I <laughs> love it, yeah.
Love it, yeah. These offices up there, now we have a gallery.
Mm-hmm.
There you go first. And then down there, there was a, a, f-, a fireman with his equipment, the fireman.
Oh.
So no more a fireman here. Now we have a store here. And there was a, a fireman uh, uh, like office.
Mhm.
Now we make a distillation.
Wybrać.
Nie mogłam się powstrzymać. Musiałam coś kupić.
Po porannym zwiedzaniu, odświeżeni i wypoczęci, wracamy nad rzekę. Do Ołomuńca zostało nam czterdzieści kilometrów. Pokonamy je w całości przez teren Parku Krajobrazowego Litowelskie Pomorawi. Jego sercem jest oczywiście Morawa, która rozdziela się tu na kilka mniejszych rzek, tworząc śródlądową deltę. Tylko my i natura. Takie miejsca lubimy najbardziej. Człowiek zdaje się być tu gościem, najchętniej widzianym pieszo lub na rowerze. A stolicą parku jest Litovel. To miasto może kojarzyć się Wam z czymś jeszcze. No i wreszcie dotarliśmy do Ołomuńca, największego miasta na trasie Morawskiej Ścieżki. Aby je zwiedzić, robimy całodniową przerwę od roweru i wyruszamy pieszo na podbój historycznych miejsc. I nie tylko. Więcej o atrakcjach miasta i naszych subiektywnych polecajkach w okolicy opowiadamy w drugim filmie. Możecie też zajrzeć na bloga, gdzie znajdziecie szczegółowy poradnik. czterdzieści pięć kilometrów dalej leży Kromieryż, małe miasto z aż trzema miejscami wpisanymi na listę UNESCO. Po kolei zwiedzamy je wszystkie, zaczynając od górującego nad miastem Pałacu Arcybiskupów. Wykupujemy trasę zwiedzania Via Residentia, obejmującą wizytę w salach zamkowych z przewodnikiem. W tym w wyjątkowej sali sejmowej z trzema ogromnymi freskami na suficie.
Podobno jest to najpiękniejsza sala zamkowa w stylu rokoko w całej Europie Środkowej. Na ten weekend zorganizowany zostanie tutaj wybieg dla modeli, tak zwany catwalk. Musicie przyznać, że całkiem niezła atmosfera.
A jeżeli kojarzycie film Amadeusz, Wolfgang Amadeusz Mozart, to właśnie pewne sceny były kręcone dokładnie w tej sali.
Chociaż nie możemy wam zbyt wiele opowiedzieć o tych obrazach, no nie znamy aż tak dobrze ich historii i aż tak bardzo nie interesujemy się sztuką, żeby tutaj się wymądrzeć, to jednak powiem wam, że miejsce jest bardzo ciekawe. Dowiedzieliśmy się, że w Kromieryżu jest druga najważniejsza galeria w całej Czeskiej Republice, zaraz po czeskiej Pradze. I ta kolekcja należała przez wiele lat do arcybiskupów właśnie tutaj z tego zamku.
Znawcami sztuki nie jesteśmy, ale ta sztuka też nas zaskakuje. Na przykład tutaj mamy obraz, który przedstawia ciągle, y, ciągłe życie z kotem, martwym ptakiem i warzywami.
Czas wyjść z murów, wprost na ogród przypałacowy, który istnieje w tym miejscu od tysiąc pięćset dziewiątego roku. Romantyczny park w stylu angielskim jest pełen kanałów wodnych, stawów, ciekawych kwiatowych i rzeźbiarskich kompozycji. Bez trudu spotkamy tu pawie, prezentujące swoje wdzięki. Ten kolega przed chwilą gonił samicę, która przed nim uciekała, a on cały czas ją gonił i tak jakby chciał ją chyba naparzać tym ogonem swoim. Także powiedzenie dumny jak paw jak najbardziej się sprawdza. Ale to nie jedyny ogród w Kromieryżu wpisany na listę UNESCO. Siedemnastowieczny ogród kwiatowy znajduje się kilka minut spaceru od głównego miejskiego rynku. Pomniki, fontanny, żywopłoty i labirynty oraz znajdująca się w centralnym punkcie rotunda. Tak prezentuje się współcześnie ten piękny zielony kompleks. Do Kromieryża można wpaść w drodze na południowe Morawy lub właśnie przemierzając rowerową morawską ścieżkę. Ponoć w Polsce jest teraz susza i nie pada od no, ponad tygodnia. Natomiast my już tutaj kolejny dzień przeczekujemy deszcz w jakimś randomowym miejscu. Tym razem trafiło się pod drogerią w Kromieryżu. E, ale nic to, no jest to przerwa na nabranie sił. <laughs> Dłużej już czekać nie mogliśmy, także ruszyliśmy w tym deszczu ścieżką, morawską ścieżką dalej, w dół rzeki. E, na tym odcinku od Kromieryża jest naprawdę bardzo fajnie, bo jedziemy praktycznie cały czas wzdłuż koryta, taką równiutką asfaltową drogą. No niestety pada, mam nadzieję, że jutro nie będzie padało, bo mamy bardzo fajną atrakcję wam do pokazania, a zarazem będę robił coś pierwszy raz w życiu. Thank you.
Thank you, bye.
Kochani, dzisiaj próbujemy czegoś nowego, bo płyniemy taką e, łódeczką e, wzdłuż kanału Batów.
Zabytkowy kanał sprzed drugiej wojny światowej biegnie równolegle do południowego koryta Morawy. Dawniej służył do spławiania węgla brunatnego, dziś stanowi atrakcję turystyczną. Na całej długości jest czternaście śluz. My przepływamy tylko jego krótki fragment. Tak dla odmiany od pedałowania. Jeśli chodzi o nawierzchnię i oznakowanie morawskiej ścieżki, to na północy i w środkowych Morawach jest całkiem nieźle. Nawierzchnia jest różnorodna, czasami są kamienie, czasami jest asfalt, czasami jest mocno pod górę, czasami mocno w dół. Natomiast nie ma nudy, to na pewno. Ale na gravelach czy na trekkingach zwykłych jak najbardziej można przejechać. Zresztą my mamy właśnie gravele i dajemy sobie radę. I tak, od Kromieryża do Hodonina praktycznie cały czas z małymi wyjątkami jedziemy wzdłuż biegu Morawy lub wzdłuż rzeki, przepraszam, kanału Batów. Jest to fajne, ponieważ jest w końcu płasko, <laughs> jeżeli ktoś już będzie zmęczony górkami, natomiast możecie wyłączyć nawigację, bo oznaczenia są bardzo fajne. Mamy tutaj morawską ścieżkę, mamy winarną ścieżkę, no bo już jesteśmy w regionie, gdzie jest mocno winnie. Nasz wyjazd powoli dobiega końca. Już jutro o piętnastej wsiadamy w pociąg do Warszawy. Tymczasem celebrujemy ostatni wieczór na dziko pod namiotem nad Morawą, bardzo blisko granicy czesko-słowackiej. I oczywiście pijemy, znaczy jeszcze nie pijemy, zaraz będziemy pić, morawskie wino. Na takich bezpośrednio, bezpośrednio na Morawach, takich pięknych, z winoroślami i tak dalej nie byliśmy, natomiast generalnie znajdują się one głównie właśnie na południu Moraw.
Nasza kolejna czeska wyprawa rowerowa dobiega końca. Za chwilę wsiadamy do pociągu i wracamy do Polski.
A wy w czasie naszej podróży możecie spojrzeć na inne rowerowe filmy z Czech, zarówno z południa, jak i z północy. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.